Siema widzowie. Przyszła paczka z chłodnicą do Moretti 170. Tylko sam nie wiem, co to będzie.
Widzowie, po waszych namowach zakupiłem chłodnicę do tego kładzisza. Jest to też duża chłodnica, bo wiem, że były te wersje małe i wersje duże. No i z tego, co słyszałem właśnie, no to dużo osób mówi, że po prostu przy 170 to chłodnica oleju musi być, bo to się zatrze, bo to się kurde zagotuje. No i co? No i będziemy montować ją na tym odcinku. Widziałem, że wszyscy dopytują się, kiedy będzie odcinek z jazdy. I od następnego filmu już będą odcinki z jazdy, tylko chcę po prostu zakończyć już taki główny etap budowy tego quada. Główny w sensie silnik i ogólnie to wszystko, co widzieliście na poprzednich filmach, bo będą jeszcze tuningi, ale to naprawdę takie hardkorowe przeróbki, że tego się nikt nie spodziewa. Ale taka ogólna baza będzie już skończona w tym filmie, a od następnego filmu lecimy już z terenem i nie tylko terenem, bo po prostu upalaniem kładzisza. Od następnego odcinka będziemy się powoli rozkręcać, bo wiecie, docieranie i te sprawy. No ale przejdźmy już do chłodnicy.
No, widzowie, chłodnica z AliExpress do Moretti 170. Coś koło 90 zł, a w Polsce 250. I to jest chyba 1 do 1 to samo, tylko jest po prostu tańsze. Węże, nie wiem, czy nie będą za krótkie do quada, ale może nie. No i uszczelki, końcówki. No, powinno to pasować. Zaraz założę i zobaczymy, jak to będzie siedzieć. I jest chłodnica. Tutaj węże są puszczone. W 170 jest tutaj wejście od dołu. I tutaj idą sobie węże do chłodnicy. I chłodnica jest tutaj. Fajnie od przodu napierdziela powietrze, to tutaj daje. I nie zasłania tego tam cylindra. No, i węże idą sobie tu. Oplocie. I do tego. I tu jest gwint 8. Ja myślałem, że 170 to będzie gwint 10, no bo w końcu to nie 140. A jednak jest 8. No, hamulec z przodu też będzie. Tylko no, tutaj pękło jest sklejone, ale trzyma. No i będzie chyba darło. Nie wiem, ale wydaje mi się, że to będzie... Kurczę. Że to będzie chodzić. Jeszcze ta uszczelka do tłumika. No. I <laughs> można powiedzieć, że jest gotowy.
Bak tutaj przecieka, o, w tym miejscu. Jest już nowy. Zaraz będę zmieniał. Powinno być luks.
Kręciło, ej!
Ty, zakręciłby tu, patrz.
Chyba że on urwał się.
Ta końcówka się wykręciła, ale nie wiem, a może tu się gwint urwał tu.
Nie pierdol.
Bo tak by było, to by było, nie?
Ej, jakbyście mieli.